Cześć! Od kilku miesięcy się słyszy o tym, że miał powstać tak zwany Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych. No i proszę Państwa, czym jest ten fundusz tak naprawdę? Czy on powstał faktycznie rzeczywiście? Jakie są powiedzmy jego cele i założenia? Czy może po prostu wyszło jak zawsze i z dużej chmury mały deszcz? No i proszę Państwa, w tym odcinku będziemy dalej kontynuowali rozmowy prawników z moim kolegą z kancelarii, radcą prawnym Piotrem Smyklą. Zapraszam do oglądania.
Co do tego funduszu kompensacyjnego, no generalnie jest jeszcze projekt całkowicie w Rządowym Centrum Legislacji, w ogóle jeszcze ta ustawa nie przeszła.
Mhm.
No, generalnie w kwietniu wpłynęły opinie organów różnego rodzaju.
No też widziałem właśnie Stowarzyszenie Producenta Leków, więc to jest dużo akurat, nie?
I teraz są, tak, i konsultacje publiczne są od 10 maja, no więc dlatego na razie żadnego funduszu kompensacyjnego nie ma.
Nie ma.
Tam były zarzucane do projektu tej ustawy takie kwestie jak na przykład brak odszkodowania w przypadku śmierci.
A to jest dosyć poważny
To jest chyba dosyć poważne, bo tam
niepożądany odczyt poszczepienny śmierci, zdecydowanie tego nie chcemy.
tak, najniższe jakie tam odszkodowanie zostało wyznaczone to 3000 zł za to, jeżeli będziesz pod obserwacją w izbie przyjęć bądź na sorze w związku ze wstrząsem anafilaktycznym. To jest 3000 zł. Jeżeli mało, jeżeli w związku ze wstrząsem anafilaktycznym będziesz hospitalizowany krócej niż 14 dni, to jest 10 tysięcy złotych.
A to jest mało trochę.
Więc no, żeby dostać to 100 tysięcy złotych, które jest maksymalnym odszkodowaniem, no to trzeba no, nawet ze 120 dni tam wyleżeć. To spójrzcie na projekt tej ustawy, bo no, są bardzo niskie. Tym bardziej, że stopa życiowa jest całkowicie inna.
Tak, to jest po prostu generalnie śmieszne odszkodowanie. No, tym bardziej.
Inflacja goni, rachunki drożeją, coraz więcej zarabiamy. Tak samo, oczywiście to jest kompensowane przez wydatki, ale wzrasta.
Tak.
W związku z czym no, odszkodowanie maksymalnie do 100 tysięcy złotych, no to jest śmiech. Tym bardziej, że w sprawach, które robimy, z zadośćuczynień odszkodowań wyciągamy zdecydowanie wyższe kwoty.
A. Aha. No oczywiście, to jest, powiedz. A taka kwestia na przykład, czy jak ktoś przyjmie to odszkodowanie, to 3000 zł, to czy może potem w sądzie domaga się więcej?
Właśnie w tym projekcie ustawy nie zauważyłem nigdzie zrzeczenia się roszczeń. W związku z...
Czyli w zasadzie można.
I nigdzie żadnego tak. Nie można. Zatem wydaje mi się, że rząd, że ustawodawca, tu im trochę przyznam, zauważyli problem z odpowiedzialnością producenta, czy też importera, w zależności od szczepionki, czy też problem z tym, że właśnie doszło, o czym mówiliśmy, o tej procedurze centralnej, że tutaj ten podmiot odpowiedzialny z punktu widzenia takiego rządowego może być w Unii Europejskiej.
Mhm.
Więc tutaj rząd stwierdził, że no dobra, że jeżeli coś będzie takiego, to rząd tutaj wypnie pierś. Tylko czy to nie jest chyba jednak trochę takie wypięcie piersi, ale no takie no niezbyt, tak? W sensie no tak troszkę tylko pokażę, że coś dam, ale generalnie będzie jak zwykle, czyli tam tak, no jakby sformułowałeś to bardzo dobitnie, dokładnie tak.
Rzucić ochłapy po prostu. A więc niestety.